Mitsubishi Pajero w wersji Pinin z dwa tysiące drugiego roku z silnikiem benzynowym o pojemności całych albo aż jeden osiem, sto czterdzieści czterech bodajże koni, z napędem na cztery koła, ale to chyba tego mówić nie trzeba. Z zewnątrz wygląda w dużym skrócie tak. Zimno i pada śnieg, więc to będzie krótki film. Oryginalna alufelga z felgą, z oponą zimową, do tego są letnie szesnastki. To jest baranek specjalnie zrobiony, zakonserwowany, żeby tego nie porysować. W środku wygląda to tak. Napęd jest dołączany automatycznie, jakby się ktoś zastanawiał czy pytał. Przejechane ma teraz dwieście czternaście tysięcy kilometrów. Tyle. Pod maską wygląda to tak. To mamy wersję z paskiem silnika i ile dwieście czternaście plus jedenaście, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów temu był wymieniony pasek rozrządu i wszystkie elementy w dużym skrócie tak to wygląda.